Auć! Czy to twoja stopa? Ciasno tu.
Sorki. Przepraszam.
O, wybacz.
Au! Nie.
Mam wieści! Nasza drużyna ma problem z powodu braku przestrzeni. Bus jest idealny na wyprawy, ale do projektowania stylizacji? Cóż, nie jest dobrze.
O, mam nadzieję, że zdążymy skończyć projekt.
Omiń mnie z prawej. Z tej drugiej prawej. Nie, z tej drugiej!
O nie!
Auć!
Skoro przez brak miejsca mamy opóźnienie, zmodyfikowałam nasz plan. Uprościłam trochę mój szkic, więc powinno się udać. Brie, co ty robisz?
Dodaję koloru.
O, to coś nowego.
A ja mam kokardki.
Kokardki?
Och, Bri, to chyba nie jest dobry pomysł.
Dziękuję.
Potrzeba nam więcej kolorów.
Co?
Weź, wypróbuj ten.
Co?
Oto widzimy Pater w jej naturalnym środowisku. <laughs> Otoczona pięknymi kreacjami, gotowa wybuchnąć.
Nie! Więcej kolorów? A co z moim projektem? Ta sukienka jest zupełnie inna!
To jest najpiękniejsze w pracy w grupie. Każdy może dodać do projektu coś od siebie.
Twój szkic nas zainspirował. Ulepszyłyśmy go.
Dobra, wygląda całkiem nieźle. Chyba. Przepraszam was. Po prostu przywykłam do samodzielnej pracy. Ale znacznie lepiej jest pracować razem. Proszę! O! To będzie nasz wspólny styl. <laughs>
Pospieszmy się! 5 minut!
Rzućmy zaklęcie, by ta kreacja była jeszcze bardziej wyjątkowa.
Tak, świetny pomysł!
Tak!
Wow!
Piękna.
Wow! Teraz wygląda ekstra! I jest gotowa na czas. Na ten moment kończę z genialnym komentowaniem. Natomiast przechodzę do wspaniałego, odważnego i super szybkiego kierowania!
I bezpiecznego. Oby tylko ten bus miał pasy.
Witajcie, zawodniczki! Jestem ciekawa, co zaprojektowałyście, ale najpierw niech wam przedstawię drużynę z pazurem!
Jestem Ladona, a to moja pupilka Biedronka Łoft.
Cześć!
Projektujemy latające kolekcje mody, odkąd potrafimy latać.
Jestem Pemma. Wraz z moją pandą Clamber uwielbiamy fiolet.
Jestem Cole. Razem z moim kotkiem Klo kochamy modę i uwielbiamy tworzyć nowe stylizacje.
Jestem Filigri, a to mój pupil Lisek Perk. Uwielbiamy buty. Ja kocham je nosić, a on bawić się nimi. <laughs>
Jestem Kerali, a to moja pupilka Koala Joetta. Jest trochę śpiąca, ale cieszy się, że was pozna.
Nie wspomnieliście, że wasza drużyna zwyciężyła w ponad 20 konkursach mody na całym świecie.
Nie chcieliśmy się przechwalać.
<laughs> Super zdolni i skromni. To doskonale. A drużyna z Zaczarowanego Lasu czym się pochwali?
My po prostu bardzo kochamy modę.
Drużyna z pazurem robi wrażenie. Obyśmy też dobrze wypadły.
Znalazłyśmy się w bardzo trudnej sytuacji.
Chyba wszyscy się czasem denerwują.
Obie stylizacje są wspaniałe, ale jedna drużyna szczególnie się wyróżnia. I ta drużyna to... O tym zadecyduje szanowne jury. Oto Zemira oraz Jillian.
Wow!
Skonsultowałyśmy się z naszymi pupilami. Oto Grainy i Paul.
Obie kreacje są wspaniałe, ale w tej pierwszej konkurencji zwycięża...
Drużyna
z pazurem!
Drużyna z pazurem!
Ja miałam to powiedzieć!
Przykro mi, że nie wygrałyśmy. Moda to twoja bajka. Źle, że zmieniłyśmy twój projekt.
Nie szkodzi, Bri. Nie wygrałyśmy, ale jestem dumna z naszego dzieła, bo stworzyłyśmy je razem.
Tak, a moje komentowanie i prowadzenie pomogło najbardziej. <laughs>
Dwie drużyny, dwie konkurencje do końca i jeden zwycięzca. Czy drużyna z Zaczarowanego Lasu pokona drużynę z pazurem w drugiej rundzie? Nie wiadomo! Oglądajcie nas, żeby się o tym przekonać. <laughs> Też jestem ciekawa. Wow!